Siema, siema, z tej strony Aka. Dzisiaj zajmiemy się wiedzą tajemną, do czego będzie nam potrzebna, jak ją zdobywać, no i po co nam ona ogólnie. No to tak, podręczniki. Polecam kupowanie podręczników na wyspie Feigo, dlatego że są tu o wiele tańsze i wiedza tajemna jest po prostu tego potrzebna, dlatego tak to wygląda. U czarodziejki możecie kupować podręczniki bez wiedzy tajemnej, ale za potrójną cenę, więc jest to troszkę kiepsko, lepiej sobie zapłacić troszkę mniej i tej wiedzy pozdobywać. Zaraz wam pokażę, gdzie można pozdobywać te wszystkie sterty papierów i te inne. Może przejdziemy się do katakumb. Tam jest największe prawdopodobieństwo wypadnięcia. No, na przykład mamy podręcznik żądło Hercydy za 2 goldy, a u czarodziejki mamy za 6. No ale nie potrzebujemy u niej wiedzy tajemnej. No ale to chyba nie trzeba się aż tak śpieszyć, lepiej powbijać. Papiery mogą nawet i polecieć nam z kija, więc chyba to nie jest jakiś tam duży problem. Więc... No, a co do samej twierdzy trzeba uważać, bo jacyś magiczni kaci, czy jacyś tam dziwni ludzie lubią nas zaatakować, tak se o, bez powodu. O, mamy mniejszy poziom i troszkę nas zdenerwować. Będziemy robić kilka cięć, bo to będzie trochę chodzenia jednak. O, no to do zaraz. I okej, mamy pierwszą skrytkę. Jest ona tutaj. Akurat szklanka, nie ma szału. No wiadomo, będą lecieć najczęściej jakieś śmieci, ale zawsze można coś trafić. Aktualnie tu nikogo nie ma, więc nie ma źle. Te też atakują, niestety trzeba się z tym liczyć. Zaraz polecimy jeszcze na płaskowyż spróbować. Może akurat tam wypadnie nam papier. Ja jeszcze sprawdzę, ile ja mam w ogóle wiedzy tajemnej. 26, chyba 30 jest max. Wtedy się dostaje osiągnięcie. Jest napisane na czacie, że dostaliśmy jakieś osiągnięcie Onimbus, chyba to się nazywa, jak dobrze pamiętam. Więc tak to wygląda. No ja poczekam, aż tamta walka się jeszcze zakończy i zrobię sobie nową przy okazji, czemu nie. Więc widzimy się na płaskowyżu. No i dobra, jesteśmy. Hop. Nikogo nie ma. Godzina 11:30, więc szału nie ma. Dostałem coś? Dziwne. No jeszcze głąb mnie napadł. No trudno.
A, dostałem, jest. Ten robaczek też nie ma szału. Niestety jest to jeden z najczęstszych dropów. Teraz pojedziemy po pochodnie. No, najlepiej tak powiedzieć. I to zaraz wszystko wytłumaczę, jak to wygląda z tą pochodnią i katakumbami. Jest tam dość troszkę niebezpiecznie, ponieważ mogą nas często zaatakować jakieś potworki, które są w lokalizacji, a one zadają dość ciężkie rany. No ale może akurat się uda przejść bez żadnych problemów. Ok, jesteśmy. Idziemy do sklepu. Będzie nam potrzebne 500 reputacji najemników. Obojętnie jakich, koszt to 10 srebra. I mamy czas użycia pochodni na 3 godziny. Jedną kupimy. Szczerze wam powiem, jeszcze nigdy nie byłem w katakumbach, więc to będzie taki mój dziewiczy wypad. Ja miałem jakoś tam potrzeby się zapuszczać, ale czemu nie? Można się przejść. No i dobra, i jedziemy dalej. Widzimy się pod katakumbami. No i okej, wejście do katakumb jest tutaj. Tego co piszę, mam nadzieję, żeby nie było plamy. Jak mówiłem, jeszcze nigdy nie byłem. Dobra, zapalamy sobie pochodnie. Pochodnia nam się pali, mamy 3 godziny. Hopla. Tak to wygląda, no nieźle. To jest co? Jakiś klucz potrzeba, dobra. Tak czy inaczej trzeba iść do biblioteki. Chcę zobaczyć, czy jest to jakaś mapka. Chyba nie. No trudno. No ale nie wygląda na zbyt jakąś skomplikowaną. Są 3 przejścia, z tego co wiem. Dużo niebezpiecznych mobów. 10-poziomowych. To jest też instancja dla kościanego smoka. Mogą tutaj bijać wszyscy, na przykład możemy tu w 10-osobowej grupie na przykład wbić, no 10-osobowej grupie, znaczy się, że jedna grupa 5-osobowa i druga 5-osobowa. I możemy sobie tu tak wbijać, na przykład sobie ubić tego smoka wspólnymi siłami. Jest to potrzebne na wbicie chyba drugiego levelu klanowego. Bez tego się nie da. Bo jak się nie ma magicznych leveli, którzy by dali na spokojnie ubić tego smoka, no to wtedy się umawia z taką sporą ekipą, wjeżdża się, ubija smoka I tak to wygląda. Teraz przejście chyba będzie najdłuższe, a potem dopiero mamy tą naszą chcianą bibliotekę. O, smoka wiadomo, nie będę atakował ani nic. Jeszcze mam rany, które mnie spowalniają. O, jakiś korytarz. Trochę wygląda jak w pałacu Magisza. O, tu jeszcze więcej tych potworków. Mam nadzieję, że nas nikt nie zaatakuje, żeby to jakoś poszło. No, 2 minuty na przejście. Może się akurat uda. Chcieliście jeszcze, żeby poruszyć temat wiedzy sakralnej. No, nie mam wam tego jak za bardzo pokazać, bo jest to wiedza od 14 levela dopiero. Czyli już dobrzy magowie dopiero mogą to robić. On się chyba tam wbija nie więcej niż do 5 punktów i wypadają podczas takiego jakby blesa, można powiedzieć. Coś takiego jak nasza werka i wypadają takie kartki, można powiedzieć, i 5 tych karteczek daje nam ten jeden punkcik i otwiera nam to dodatkowy instancję lub tam kupno jakiegoś przedmiotu i takich tam rzeczy. Więc jest to dosyć podobne do wiedzy tajemnej, a po prostu dla lepszych rzeczy, można powiedzieć. Po prostu, no bo 14 poziom, ja mam dopiero 7, więc jeszcze 2 razy tyle. Wiadomo, się trudniej będzie wbijać, wszystko to. Nie ma się co śpieszyć. No, więc nie mogę wam tego za bardzo pokazać, więc to taki odcineczek będzie w sumie dla tej wiedzy tylko tajemnej. A sakralną może kiedyś tam poruszymy, no ale no nie mam jak tego pokazać, no nie będzie to jakimś tam dobrym efektem po prostu. Zostało nam 35 sekund. Na razie dobrze idzie, nic nas nie atakuje. Jeszcze jeden kroczek. Mam nadzieję, że nie będzie trzeba tam całego przejścia zrobić, żeby wziąć ten papierek. Niby jest tam stuprocentowa szansa na ten stertę papierów. No, zaraz się okaże. Nie no, wiem, że tam na pewno bardzo często leci, choć nie jestem pewien, czy zawsze. No, zaraz zobaczymy. Będę dostać. Może akurat wbiję punkcik, to będę już bliżej maksa. Naprzód, jest biblioteka. I gdzieś tu jest skrytka. O, jest. A może jednak jest to cała ta sterta papierów. Zawsze będzie lecieć. 100%. Dostaliśmy stertę papierów.
Teraz jak stąd wyjść na szybko? Grupy nie trzeba tu ustawiać, więc... Chyba se padniemy po prostu. Zobaczymy, może Alka nawet da radę ubić tego mopka. Zobaczmy, jak w ogóle wygląda, tak z ciekawości. Mam nadzieję, że dodatkowa rana jeszcze mi nie wpadnie. No, ma trochę sporo życia. Co on tu ma? A, tylko zwiększenie obrażenia. Myślałem, że jak padnę, to zrobi się kłopot. No, chyba będzie problem. No dobra, zrobimy tutaj też małe cięcie, żeby zobaczyć końcową walkę, która czy tam... O, Alka chyba nie da rady z tego, co widać. Tam było małe przerwanie. Nie da się, to będzie pewnie widać. Dobra, no nie udało się, rana nie wpadła, nie ma źle. O, od razu na placyk. Zobaczymy, jak to z tą stertą. Hyc. Oczywiście u niego dajemy te papierki, tak samo u niego uczymy się podręczników. Jeszcze taka ciekawostka na temat podręczników. Jeżeli nie macie osiągnięć za podręczniki, teraz to pokażę. Tu jest chyba osobna rubryka. O, jest. Podręczniki. Bo jeżeli jeszcze jesteście starszymi graczami, to kiedyś nie było osiągnięć za podręczniki. I jeżeli macie taki z nimi problem, no to w takiej sytuacji wchodzicie sobie na support, piszecie, jakich wam brakuje podręczników i powinni wam w ciągu 2-3 dni uzupełnić to i będziecie mieć je widoczne już na tle postaci. O, taka ciekawostka, jakbyście mieli z tym problem. Czemu nie inni mieliby mieć, a wy nie, dlatego że dłużej gracie. No ja sobie już to załatwiłem, mam już wszystko nadrobione. Trzeba jeszcze trochę poczekać. O, już zobaczymy, czy wejdzie ten punkt, czy nie, i tym samym będziemy kończyć ten odcinek wiedzy tajemnej. Jeżeli będziecie chcieli jeszcze jakiś film, oczywiście możecie mi o tym napisać. Postaram się go zrobić. Oczywiście w miarę możliwości, bo mam jednak ten 7. poziom, mam dużo ograniczeń jeszcze. No, nie da się tak. O, i same bzdury. No co zrobić? W sumie zauważyłem, że tym większy poziom mamy wiedzy tajemnej, tym więcej książek po prostu nam nie wchodzi. No nic, no dobra, no to tyle. No to dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli chcesz być na bieżąco, subskrybuj mnie. Jeżeli Ci się podobało, daj mi łapkę. Wiadomo, taki standardzik. No i żegnam się. Na razie.